Pamiętaj, mój przyjacielu, każdy ma tylko jedno przeznaczenie. Każdy ma swój los w swoich rękach. Nie spierdol tego.
Nazywam się Damian Kiwior, pseudonim KIWI, pochodzę z Tarnowa. Jakbym miał się opisać, to miły, grzeczny, ale w mordę potrafi dać. Ogólnie problemy to sprawiałem chyba rodzicom tak naprawdę, bo zawsze byłem dzieckiem z ADHD, niestwierdzonym oczywiście, i wszędzie było mnie pełno. Przygoda z boksem zaczęła się dość późno, bo w wieku 15 lat. Wcześniej piłka nożna, jak większość chłopców, ale nie sprawiało mi to takiej satysfakcji sporty drużynowe, więc poszedłem na indywidualny sport. Od pierwszego treningu sprawiało mi to taką przyjemność, że nie mogłem z tym skończyć. Pierwsza solówka to właśnie na kadrze Polski, gdzie byliśmy z chłopakami na imprezce i troszkę nas chyba poniosło. Sprowokowali nas. Daliśmy się sprowokować emocjom. W boksie stoczyłem około 350 walk, 3 razy mistrz Polski, 3 razy wicemistrz Polski, ćwierćfinalista Mistrzostw Europy, uczestnik Mistrzostw Świata, kwalifikacji olimpijskich, wiele międzynarodowych turniejów bokserskich, więc osiągnięcia chyba jedne z największych w Polsce. Najcięższa walka moja w karierze bokserskiej to chyba z Kubańczykiem na Kubie, ale jeszcze ostatnia walka, ogólnie ostatnia moja walka, czyli półtora roku temu, z Mendozą, kiedy dostałem od niego wcześniej knockout i tydzień wcześniej dowiedziałem się, że znowu z nim walczę, bo tam przeciwnik się wycofał i to była taka najtrudniejsza walka, ponieważ głowa tam nie zagrała, nie było mnie, no i też fizycznie, psychicznie, bo tam był wpierdziel przez 6 rund. Miesiąc chodziłem do tyłu tak naprawdę, głowa bolała przez tydzień i to była taka najtrudniejsza chyba walka. W boksie już chyba tak wypaliłem się zawodowo, można powiedzieć, i szukałem czegoś innego, takiej mocniejszej adrenalinki. A walki na gołe pięści, no nie ma nic chyba większego niż taka adrenalina, kiedy wchodzisz do ringu i bijesz się z gościem o życie, że jeden wygrywa. I większość odradzała mi, no wszyscy praktycznie odradzali mi te gromdy. Zostałem z tym sam tak naprawdę i tym bardziej mam taką satysfakcję i nie żałuję tego.
Tak, jestem zwykłym chłopakiem z osiedla. Nie kreuję się na jakiegoś gangstera, nie opowiadam bajek, że miałem tyle i tyle walk, że wszystkich rozpierdzielam na ulicy, tylko jestem normalnym, skromnym chłopakiem, sportowcem. Zajawiłem się sportem w wieku 15 lat i wyładowuję tam swoje negatywne emocje. W Warszawie mieszkałem około 3 lat z Krzyśkiem Głowackim i Kamilem Szeremetą. Warszawa, wiadomo, stolica, wielu, wielu zawodników, sportowców pochłonęła. Mnie akurat nie, ponieważ skupiałem się tam tylko i wyłącznie na treningach. Zdarzyło nam się może z raz z chłopakami napić alkoholu, więc na 3 lata to jest prawie nic. W wolnym czasie, wiadomo, czytałem książki. Najczęściej czytałem książki psychologiczne, między innymi Potęga Podświadomości. Przeczytałem ją 3 razy, dopiero za drugim razem ogarnąłem, o co tam chodzi. No i wniosło to bardzo dużo do mojego życia, ponieważ wiarę przede wszystkim i jeśli w coś mocno wierzysz, to wychodzi. Wielu poznałem świetnych pięściarzy i tak jak na przykład Krzysiek Głowacki, czy Kamil Szeremeta, czy Artek Szpilka. Każdy coś wnosił do mojej kariery, ponieważ mogłem przebywać z nimi na jednej salce i ich rady na pewno brałem mega do siebie. Czy swoim kolegom doradzałbym udział w Gromdzie? Na pewno każdy ma swój rozum, ale na pewno mogliby wnieść dużo i jestem prawie że pewny, że każdy z tych chłopaków by się odnalazł. Najmocniejsze cechy fightera, no nie oszukujmy się, ale jest to charakter, który na pewno mam i mi towarzyszy. Ciężka praca i charakter i można tak naprawdę wygrać z każdym i zawojować świat. Na pewno GROMDA daje wiarę w coś, że doceniają tu całokształt swojej kariery tak naprawdę. I otwiera na pewno drzwi do dużej kariery. Po pierwszej przyjętej bombie tak naprawdę była chwila wątpliwości, którą tak naprawdę w parę sekund wyrzuciłem z głowy. Przeszło mi przez myśl, że co ja tu robię, czy ja się do tego nadaję, ale od razu wyrzuciłem to, mówię, jak nie ja, to kto. Uważam, że w Gromdzie mogę rywalizować czy wygrać z każdym, bo wiadomo, mam dwie ręce i z takim nastawieniem na pewno będę podchodził do każdej walki. Chcę i muszę zdobyć doświadczenie, bo to jest na pewno co innego. Tutaj muszę się oduczyć przede wszystkim przyjmowania ciosów na gardę czy na twarz, nie?
Jeśli wiadomo, ten taki spokój wewnętrzny będę miał, to już niedługo na pewno będę mógł walczyć z najlepszymi. Tutaj jeszcze dochodzi stres, ponieważ jest publika, więc to obycie moje ringowe, doświadczenie z ringów na pewno w dużym stopniu przekłada się, niż jak ktoś walczy na ulicy, gdzie w większości takich solówek to jest po alkoholu czy po innych używkach, a wiadomo, tu wchodzisz, publika, telewizja i to niektórych podejrzewam, że blokuje.
Przed Państwem KIWI!
Podczas występu na gali na Gromdzie towarzyszyły mi mega emocje i muszę przyznać, że pierwszy raz w życiu nie miałem stresu, a miałem mega dużo walk, tak jak wspomniałem, 350 i zawsze nawet mówiłem to chłopakom, że stres jest potrzebny, a tutaj nie było. Wchodząc do Gromdy, do tego ringu, to włącza się taka walka o życie tak naprawdę i albo ja, albo on. Wiadomo, że szanuję przeciwnika, ale tu już nie traktowałem tego do końca sportowo, że wiadomo, tam nie może być remis. Spodziewałem się, że to będzie na pewno łatwiejsza walka, a mnie zaskoczył. Myślałem, że będę widział każdy tak naprawdę jego cios, jak to wiadomo w walkach z takimi, powiedzmy, ulicznikami. A tutaj szybkością mnie zaskoczył, trafił i naprawdę była ciężka. Ta walka się przerodziła w taką wojnę.
Tak, Damiana Kiwiora pamiętam oczywiście doskonale z czasów, kiedy walczył jeszcze w finale Mistrzostw Polski kategorii półśredniej. Wcześniej 63,5 kg boksował w kategorii lekko półśredniej w ramach zawodów WSB, ale patrzmy, co się dzieje. Więc bardzo bogata kariera w boksie olimpijskim. Świetny lewy prosty, no właśnie. Już rozbity mocno, już rozcięty jest Kiwior. Kolejny lewy prosty Archiego Chmielewskiego. A teraz strzelił zbyt szeroko. Kiwior teraz dobrze.
Ale ten nos już naprawdę jest poturbowany. Widać potworna kontuzja, jeśli chodzi o twarz Damiana Kiwiora. To jest właśnie ta konfrontacja z tą najbrutalniejszą formułą walki. Gołe pięści sklejają się z twarzą i tak to właśnie wygląda w praktyce. Nie jest doświadczony, jeśli chodzi o odpowiednią defensywę w tej formule Damian Kiwior. I naprawdę te pierwsze minuty w tym pojedynku są dla niego dramatyczne. To jest krwawy pojedynek od pierwszych sekund.
No to jest limit, proszę Państwa, w boksie. Dobre dwa lewe proste Kiwiora. Powinien tym sztywnym lewym prostym zrobić tutaj robotę, ale...
Ależ trafił teraz króciutki prawy od Archiego, dochodzi do głowy. 2 minuty, a niech Państwo zwrócą uwagę, jak wygląda twarz Damiana Kiwiora.
Walkę zacząłem na pewno dobrze, ponieważ lewym prostym kontrolowałem, trafiłem i zacząłem się od razu podpalać. I to mnie tak szczerze zgubiło. Później poszedłem z nim w jego grę, czyli w uliczną walkę. Trafił mnie, no i było widać, Skończyło się to deskami.
W dystansie, ale te ciosy proste. Też poluje na to Damian Kiwior, natomiast ta wychylona sylwetka, schowany za podwójną gardą, liczący na refleks, natomiast ten refleks w tym pojedynku troszkę go zawodzi. No a każdy cios kosztuje naprawdę sporo.
No ten nos rozbity, celuje też w ten nos, Archie już po raz kolejny teraz znów trafił lewy.
Trafił podbródek i jest!
No i tak, początek końca moim zdaniem.
Ależ to jest brutalne, to co widzimy na załączonym obrazku. Nie ma sentymentów w tych wymianach w krótkim dystansie.
Ja bym poddał Kiwiora w tym momencie, bo to źle wygląda, proszę państwa.
W rękawicy przyjmuję bombę i kręci się w głowie kilka sekund tak naprawdę, a tutaj po 2, 3 sekundach mogłem wstać i normalnie funkcjonować i walczyć, więc albo to jest dla mnie typowy, <laughs> typowy sport, albo po prostu tak jest dostać gołą pięścią, że chwileczkę się kręci i nie rozchodzi się po prostu po całej głowie. Krew sprawiała mi dyskomfort na pewno duży, bo nie widziałem na jedno oko, ale tak bardziej mnie to nakręciło, że mam rozwalony łuk brwiowy, to teraz chcę odgryźć się przeciwnikowi i zrobić mu to samo.
Niesłychanie intensywne. Och, teraz za wolno zadał ten prawy.
Trafił tym lewym sierpem prawy!
Jest! No ale widać, że twardy jest Mielecki.
Szczerze powiedziawszy, to już wygląda naprawdę brutalnie i krwawo, jeśli chodzi o tę twarz Damiana Kiwiora. Każdy cios jest niebezpieczny, ale on poluje na te ciosy obszerne, króciutkie w bliższym dystansie. Nos porozbijany, lewe oko już poturbowane, pojawia się opuchlizna także pod prawym okiem.
Po pierwszym knockdownie, jak wstałem, to on od razu poleciał i drugi raz to już to było to drugie liczenie, nie do końca mnie podpięło tak naprawdę. To już wiedziałem, że on traci taką kontrolę, już wystrzelał się i że przejmę inicjatywę. To na pewno psychologia, jak wstałem ten drugi raz, to już wydaje mi się, że zwątpił, że może mnie pokonać przed czasem. A wiadomo, że tutaj tylko można przed czasem wygrać. Chyba to drugie wstanie było takie decydujące.
Archie looking for an uppercut inside. Runs into a right hand and down he goes now. Archie's struggling to get to his feet here. He's not going to make the count. He's not going to make it. It's over.
Twarz, wiadomo, zagoi się, jak to mówią, morda nie szklanka, więc chcę dawać ludziom widowisko, z czego zawsze słynąłem i ludzie, wiadomo, kochają to.
Więc po to jesteśmy, żeby dawać ludziom emocje.
Pierwsza myśl po walce, na pewno jak popatrzyłem w lustro, to jeszcze tak rozwalony nie byłem, ale mega mi się to spodobało, ponieważ no, walki na gołe pięści tak luźniej, bez tych rękawic jest szybciej, szybciej ciosy można zadawać. Nie mogłem sobie wymarzyć lepszego debiutu, ponieważ były tam zwroty akcji, emocje, dostarczyłem kibicom i o tej walce na pewno ludzie długo nie zapomną. Po walce na pewno mam przestawiony nos, więc nie będę musiał na operację wydawać i nos wyprostowany, lepiej mi się oddycha.
Przede wszystkim to jest to, co mają zawodnicy, ten charakter do samego końca. Zobacz, on tam już też myśleliśmy, kurczę, że te ciosy nic nie ważą, a jednak walczył, walczył, szedł do przodu. No i to odwróciło losy tego pojedynku. Na pewno to będzie też takie zderzenie się ze ścianą, jeśli chodzi o dyscypliny boks, a GROMDA.
Tak, jest mega satysfakcja, ponieważ większość tych ekspertów mówiła, że mam szklaną szczękę, że już od dużo walk toczyłem w boksie i w rękawicy nokautowali mnie przeciwnicy. Może tych nokautów na 350 walk nie miałem dużo, bo 3. A i tak wszyscy uważali, że mam szklaną szczękę, więc nie wiem, skąd to się wzięło tak naprawdę. I tym bardziej cieszę się, że udowodniłem, że mogłem wstać, mimo tego, że dostałem od cięższego zawodnika gołą pięścią. Bycie tutaj gromdziarzem jest mega uczuciem, ponieważ każdy ma do siebie szacunek. No i chcę tu na dłużej zostać tak naprawdę i dawać dobre walki, dobre widowisko kibicom. To, co całe życie robiłem. Różnica w walkach na gołe pięści i w przygotowaniach w nich na pewno nie robiłem już w dużych rękawicach, tylko wiadomo, piąstkówki i dużo też bez rękawic na workach. Tarcze też starałem się bez rękawic. Też delikatnie, żeby wiadomo, nie zrobić sobie żadnej kontuzji, w ścianę tak uderzałem i w taki sposób wzmacniałem te kości. Ja przeważnie miałem tak, że łuki brwiowe to zawsze mi pękały, odkąd pamiętam, nawet w tym boksie olimpijskim. Ale na szczęście z rękami nigdy poważniejszy odpukać, nigdy nie miałem poważniejszych kontuzji, nigdy złamania jakiegoś, więc te ręce wytrzymują tak naprawdę wszystko. Tak, nie chcę na pewno zwiększać grona moich znajomych, bo wiele ludzi teraz się pojawiło ze względu na to, że zyskałem popularność dzięki tej gromdzie, dzięki takiej walce. Po ostatniej gromdzie na pewno jestem nakręcony na kolejne wyzwania i czekam od włodarzy na następną galę, na następną walkę, dadzą mi propozycję i chciałbym zawalczyć i sprawdzić się przede wszystkim.
GROMDA. Nie ma miękkiej gry.